Cześć widzowie, jestem Diaksowa, a dzisiaj ym, gumy turbo. Tak, następny short wideo to będzie unboxing gum turbo. Y, od kilku dni zacząłem zbierać gumy turbo i teraz pokażę wam samochody od najsłabszego do najmocniejszego. Z jednym był fail z pakowaniem, ale no. Pierwszy Hummer. Hummer H trzy. Y, Motor Engine pięć tysięcy trzysta dwadzieścia osiem, H P trzysta pięć, y, maksymalna prędkość sto osiemdziesiąt. Także no, to jest no, taki w miarę samochód, fajny na tereny. Potem y, Nissan X-Trail. Nie wiem, czy będzie widać. A nie, to jest Nissan X-Trail i on ma motor engine dwa tysiące, H P sto czterdzieści jeden i maksymalną prędkość sto dziewięćdziesiąt pięć. O. Potem jest Opel Astra. Ym, on ma motor engine tysiąc trzysta sześćdziesiąt cztery, H P sto czterdzieści, dwieście jeden na godzinę jeździ. Potem jest Audi Q siedem. Motor engine tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem, H P sto siedemdziesiąt siedem, maksymalna prędkość dwieście cztery, już poprzeczka się podnosi. Także ustawiamy tutaj w kolejce do, od najwolniejszego do najszybszego auta. Jeszcze zostało bardzo dużo. Ogólnie to jest czternaście aut i teraz Honda Urban chyba, albo to jest Honda Urban, albo tak, to jest Honda Urban S U V, Motor Engine tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt trzy, H P sto dwadzieścia, Speed dwieście trzynaście. Pyk, odkładamy. Teraz Honda C R Z. Yy, Motor Engine sto czterdzieści, tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt siedem Motor Engine, H P sto dwadzieścia, maksymalna prędkość yy, to jest dwieście. I tu mała pomyłka zaszła. Ten samochód powinien być tu, ten tu, ten tu, a ten tu. Dobra, jest git.
Potem Audi. To ja już tego nie... To jest Metro Projekt Quattro. I ona, i ta Audica jeździ, znaczy ma motor engine tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt trzy, H P sto czterdzieści osiem i, mo-, i maksymalna prędkość dwieście dwadzieścia dwa kilometry na godzinę. Potem Audi T T. Motor engine yy, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery, maksymal H P dwieście jedenaście, no i maksymalna prędkość dwieście czterdzieści pięć. O, tu już się zaczynają fajne samochody. Y, B M W i osiem, fajny samochód, motor engine tysiąc pięćset, y, H P dwieście sześćdziesiąt sześć i maksymalna prędkość dwieście pięćdziesiąt. Teraz szybsze od B M W i osiem Honda Civic, Honda Civic Type R. Y, m-, motor engine tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć, H P dwieście osiemdziesiąt pięć i maksymalna prędkość ym, dwieście sześćdziesiąt pięć. Uwaga, teraz Lexus F L F L C. Y, Motor engine trzy tysiące pię-, trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt trzy, H P pięćset i jeździ trzysta na godzinę maksymalnie. O, i teraz fajny samochód. Y, Dodge Viper. Motor engine osiem tysięcy dwieście siedemdziesiąt siedem, y, H P pięćset pięć, a maksymalna prędkość trzysta czternaście na godzinę. I teraz są najszybsze samochody, jakie ja mam w kolekcji. I uwaga, Lamborghini Gallardo L, L P pięćset pięćdziesiąt dwa Spider. I uwaga, y, pięć tysięcy dwieście cztery, H P pięćset pięćdziesiąt i maksymalna prędkość trzysta dziewiętnaście. I chwila, widzowie, tu jest kolekcja, ja muszę jedną rzecz zrobić. Pyk, dobra, jest gotowe. No i ostatni, najszybszy, trochę się popsuł, ale no. Lamborghini Gallardo L P pięćset siedemdziesiąt cztery. Motor engine pięć tysięcy dwieście cztery, H P pięćset siedemdziesiąt i maksymalna prędkość, ym, trzysta dwadzieścia pięć na godzinę. I pyk, pyk, układamy.
O, i widzicie. Hummer, Nissan, Honda, Opel, Audi, Honda, Audi, Audi, B M W, Honda, Lexus, Dodge, Lamborghini i Lamborghini. I to jest na razie kolekcja moja. I uwaga, to jest y, pięć, pięć. To jest czternaście samochodów, tak jak mówiłem. I no, to byłoby na tyle. Zostawcie lajka, subskrypcję i widzimy się w kolejnym odcinku z Robloxa na telefon. Tak. Także pa pa!